No to teraz sobie odpowiemy na pytania. Musimy dopasować tutaj te nagłówki do tych tutaj, te fragmenty do tych tutaj akapitów, tak? No dobra, czyli zobaczmy sobie tak. Pierwsze mówi: El entorno urbano puede no ser un lugar adecuado para ellos, czyli środowisko miejskie może nie być dobrym, takim odpowiednim miejscem dla nich. No to może tutaj, co to może być? No nie, tutaj to jest jakiego psa powinno się kupić. Tutaj <laughs> trzeba też pamiętać, a tu jest związane z kotem, tak? I tutaj właśnie od schronisk. Tutaj co? Trzeba też myśleć o miejscu, tak? Czy o przestrzeni, czyli 4.3 przestrzeń, 4.4, nie, jak go zadowolić, twojego zwierzaka domowego. Trzeba uważać, bo koty mogą niestety wpaść w jakieś niebezpieczeństwa, czyli nie. Trzeba go żywić, szczególnie kiedy podczas zimy, tak trzeba się nim opiekować. Ja bym powiedział, że może 4.7, bo tutaj jest El entorno urbano puede no ser un lugar adecuado para ellos, czyli że środowisko miejskie nie będzie może najlepsze dla nich. Ja myślę, że tutaj mam udowodnienie. Tutaj. Mascota algunos animales exóticos, a pesar de que las condiciones de vida en la ciudad son muy diferentes de las de su hábitat natural. Antes de adquirirlos, hay que tener en cuenta que muchos de ellos requieren amplias zonas verdes o una alimentación específica. Czyli tutaj myślę, że mamy wytłumaczenie na 4.7a. Tak bym powiedział, może się mylę, tak? Ja to robię po raz pierwszy. Elige tu mascota de acuerdo con el tamaño de tu vivienda, czyli jakby wybierz zwierzaka domowego według, de acuerdo, rozmiaru twojego zamieszkania, twojego życia, tak? Czyli B prawdopodobnie pasuje z tym fragmentem, który opowiada o tutaj właśnie 4.3. Si has decidido comprarte un perro, debes pensar no solo en la raza que más te guste, sino también en su necesidad de espacio. Czyli musisz pamiętać tutaj o jego jakby o potrzebach związanych z przestrzenią, z miejscem. Czyli 4.3 mi pasuje logicznie tutaj z B. C. Cuida a tu mascota cuando hace mal tiempo. Czyli opiekuj się twoim zwierzakiem domowym, kiedy jest zła pogoda, można tak powiedzieć. Więc C prawdopodobnie będzie pasowało tutaj z tym fragmentem.
Tutaj, tak? En los días fríos debemos proteger a nuestros perros y gatos, tak? Czyli musimy chronić nasze zwierzaki, nasze koty i psy podczas jakby zimnej pogody, tak? No i trzeba ich, i nawet tutaj mówią, że może na przykład twój pies lub kot potrzebował jakąś kurteczkę, tak? Zanim wyjdzie. I jakąś specjalną żywność, tak? Żeby jakby przetrwać te niskie temperatury. Więc ja bym powiedział, że C to pasuje mi do 4.6. Dobra. <clears throat> Trata de satisfacer los gustos de tu mascota. Czyli staraj, próbuj się zadowolić te gusty twojego zwierzaka domowego. Czyli jakby zadowol jego preferencje, można tak to powiemy, D. No to prawdopodobnie to jest związane z tą częścią tutaj, tak? Że upewnij się, że on ma wygodnie i przyjemnie. Jeśli się nudzi, kup mu jakieś zabawki, baw się z nim regularnie, możesz go rozpieszczać jakimś tam jedzeniem, więc tu mamy wytłumaczenie w tej części. 4.4, więc ja bym powiedział, że D to jest 4.4. Formas seguras de adoptar una mascota. Formas seguras, czyli upewnij się, że tak, może raczej w bezpieczny sposób zaadoptuj zwierzaka domowego. E mi pasuje tutaj z tą częścią tu 4.2. Czyli tak, najlepiej, żeby dostać kota, to zrobić najlepiej przez kolegę albo sąsiada. I oczywiście też prawdopodobnie dobrze znać jakby matkę tego kotka, tak? Również możesz go odebrać z jakiegoś schroniska, który się opiekuje tam przygoszczeniem tych zwierząt opuszczonych. Wtedy, żeby mieć gwarancję, że twój zwierzak jest zdrowy i dostał wszystkie jakby potrzebne, no, wszystkie jakby potrzebną opiekę. Więc mi pasuje 4.2 tutaj, tak powiem szczerze, tego fragmentu tutaj, czyli E 4.2. Zobaczymy. Toma precauciones en el hogar. Nie wiem za bardzo, co to ma wspólnego z tym tekstem. No tutaj będzie jakby... Czekaj. A, okej, rozumiem. Czyli musisz jakby... Tomar precauciones, jak to powiedzieć? Musisz wziąć pod uwagę? Może tak, nie wiem, czy to dobrze tłumaczę. Musisz jakby wziąć pod uwagę, nie, musisz jakby, może zabezpieczyć, tak może najlepiej to powiemy. Czyli dosłownie to jest brać Czekaj. Brać zapobiegania. Jak to tak przetłumaczymy jeden na jeden, to na polski za bardzo nic nie da. No bo tomar precauciones to jest jakby brać zapobiegania, ale dosłownie to jest jakby zabezpieczyć. Zabezpieczyć swój dom. F. Czyli to będzie związane z tym kotem tutaj. Nie pamiętam, tak. Czyli tutaj, że tak, że słynna ciekawość kotów może być źródłem problemów, tak, i że wiesz, on może jakby ugryźć te kable, jak się nudzi. No on może, wiesz, co tutaj. No tak, no tutaj związane, żeby nie zostawiać palnika włączonego, no bo zwierzaki się nudzą i po prostu gryzą wszystko i jedzą rzeczy takie, no, toksyczne, no jakby z nieuwagi, więc prawdopodobnie mi 4.5 pasuje z tym tutaj F. No dobra. G. El calor afecta a los animales. Ciepło wpływa na zwierzęta. No nie, no nie ma czegoś takiego. No nie, jest zima, jest zimno, to okej. No nie, nie ma czegoś takiego. No nie pamiętam takiego tekstu. No nie, nie ma. Czyli prawdopodobnie G odpada. Vale la pena gastar algo más. Warto, czyli opłaca się wydać trochę więcej. No tak, aha, no to będzie ten pierwszy tekst, tak? Czyli tutaj mamy praktycznie wytłumaczenie w tym powiedzeniu, tak? Czyli jakby, no, jak zapłacisz, jak kupisz tanio, to zapłacisz później więcej, tak? Czyli trzeba pamiętać, że tu jest napisane, że tutaj nie bądź skąpy podczas jakby kupowania tego zwierzaka, tak? Pamiętaj, że samochody, to mówię, psy, tak jak samochody, im taniej kupisz, tym drożej wydasz później. Czyli myślę, że pasuje K, pasuje do 4.1. Zobaczmy sobie teraz odpowiedzi, czyli to jest zadanie czwarte. No to mamy H, E, B, czyli H, E, B, D, F, C, A. No to D, F, C, A. I się wszystko zgadza. Zadanie skończone. Dziękuję. Do zobaczenia w następnej części.